Cześć wszystkim, z tej strony ikul, a to jest kolejny odcinek serii Monster Hunter Portable 3rd, czyli Portable Trójki. Tak, dzisiejszy odcinek jest dosyć specjalny, ponieważ dzisiaj wykonam swoją setną misję, posługując się właśnie mieczem i tarczą, tudzież Sword and Shieldem. Tak, dzisiejszym przeciwnikiem będzie Rangutora, którego dzisiaj poznacie. I dla potwierdzenia swoich wcześniejszych słów, to jest moja karta gildyjna. Dzisiaj będę wykonywać setną misję właśnie. Tutaj na żółto jest miecz i tarcza, tak. Jest jeszcze parę innych informacji, jak na przykład różne stwory, ile razy z nim walczyłem, wielkości, wszystkie odznaczenia, jakie zdobyłem. No dobrze, wszystko mam to. Szczerze wam powiem, że bardzo lubię ten widok tego wulkanu. Za każdym razem bardzo fajnie się go ogląda. No i wynika z tego, że ta mapa jest naprawdę solidnie wykonana, bynajmniej pod względem artystycznym. Co do samej Rangutory, teoretycznie powinno się z nią walczyć w strefie siódmej, jednakże, że nie jest to pierwsza walka, tak więc filmik rozpoczynający będzie właśnie ze strefy siódmej, a sam Rangutora będzie na strefie szóstej, no ale myślę, że to już taka drobna formalność. Nikt raczej nie będzie patrzył. Jednak cutscenki właśnie z nowymi stworkami są naprawdę fajne, dlatego zawsze je wrzucam, żebyście wiedzieli, z czym będę miał do czynienia. Tutaj macie Euraktory, nie wiem, czy je przedstawiałem w poprzednich częściach, w poprzednich odcinkach, ale one też mają swojego bossa.
Tak, to jest Rangutora. Widać, ma naprawdę długi jęzor. No i wyglądem przypomina w zasadzie takiego pancernika, powiedziałbym. Widać, może zwijać się w kulę. Oczywiście ma dużo swoich ataków, ale tak samo jak w przypadku na przykład Ursusisa, z którym walczyłem kilka odcinków temu, w zasadzie tygodni też. Ma on także kilka ataków, chyba z 2 albo 3, które miał pierwszy boss Aoshira. O, na przykład taki obrót, bądź właśnie takie, o, bądź ten atak także jest właśnie ten, co ma Aoshira. I jeszcze jeden właśnie, jak zaczyna tak, taką serię 4 zamachów robi. Tak zamachuje się łapami i takie 2, 3 bądź 4 razy. Co do samej Rangutory, to widać także, że nakłada, może on nam nałożyć dwa statusy. Jeden to jest właśnie brud, który możemy znieść cleanserem. No to widzieliście wcześniej właśnie, że taką chmurę, taką brązową puścił. Właśnie cleanserem się można z tego wyczyścić. A drugi to paraliż, ponieważ strzela także z buzi paraliżującymi kulami. No jak widać, moja broń dosyć szybko się tępi, tak więc mogę mieć troszeczkę problem, ponieważ jak widać wcześniej próbowałem ostrzyć broń, no i po prostu nie mogłem się ruszyć i naskoczył na mnie. A tutaj ten atak widzicie właśnie o tym, którym wspominałem, czyli trzeci atak, który właśnie także posiada Rangutora, tak samo jak Ursusis czy Aoshira. Reszta ataków to już są specjalne ataki właśnie tego stwora, jak widzieliście. Znowu udało mu się narzucić na mnie ten status. No i już skończyły mi się cleansery, więc jeśli znowu w to wpadnę, no to mogę mieć problem, ponieważ mając na sobie ten status, nie mogę używać innych rzeczy oprócz cleansera, a ten status działa naprawdę długo, no i takie zablokowane rzeczy, na przykład typu potiony bądź inne rzeczy, to robi naprawdę duży problem, jeśli walczymy z silnym przeciwnikiem.
Osobiście stwierdzę, bynajmniej tak z moich doświadczeń, że z czterogwiazdkowych stworów, czyli właśnie wrzucając w to Ratiana, Rangutorę, Giginoxa, Bagiego i Hapurubokę, którego poznacie w następnym odcinku. Uważam, że najtrudniejszy jest bodajże Rathian, a później Hapuruboka. Następnie Giginox, Rangutora i Bagi. W takiej kolejności. Niestety wczoraj właśnie próbowałem nagrać Hapurubokę zamiast Rangutory, no i niestety nie walczyłem z nim długo, no i zaliczyłem sporego faila, tak więc postanowiłem nagrać tego stwora. A Rangutorą po prostu zajmę się później, nie wiem, może dzisiaj, może jutro nagram. Raczej stawiam na to, że jeszcze dzisiaj to zrobię. Musicie mi wybaczyć, że przez ostatnie 3 dni nie dodawałem żadnych filmów. Dopiero wczoraj wieczorem wrzuciłem tam jeden odcinek z Hatsune Miku. Ale to wynikło z tego, że miałem przeprowadzkę i nie za bardzo miałem na to wszystko czas. Ale od teraz już będę mieć troszeczkę więcej czasu. Więc myślę, że i odcinki powinny się pojawiać dosyć często. Planuję też niedługo nagrać takiego pierwszego audiologa z serii tych, które zapowiadałem w poprzednim audiologu. Czyli tam rozmówki na jakieś różne tematy. O czym to będzie, to w zasadzie muszę jeszcze pomyśleć. Możliwe, że jakiś znajomy ze mną wystąpi, żeby po prostu nie było tak nudno, że tylko ja sam rozmawiam. A tak we dwóch to zawsze każdy powie coś od siebie, każdy ma inny pogląd na dany temat. Tak więc sama konwersacja będzie na pewno dużo ciekawsza. Okej, co do Rangutory, jak widać już kuleje. Tak więc myślę, że powinno to się skończyć gdzieś w przeciągu 3 minut. Naprawdę ta lokacja wygląda super. Za każdym razem, gdy mam tutaj jakąś misję, to poświęcam kilka do kilkunastu sekund, żeby po prostu pooglądać sobie, jak to wszystko wygląda.
I w zasadzie to będzie teraz 10, 11 odcinek z Hapuruboką. I w 12 odcinku myślę, że już zrobimy Argenta na piątą gwiazdkę. Chociaż w zasadzie mógłbym się z tym tak jeszcze nie śpieszyć. Też myślałem nad robieniem ostatnio questów, na przykład żeby zdobyć nowe napoje, czyli tak zwane drink quest. Jednakże trzeba w nich walczyć z dwoma potworami naraz, tak więc niestety misje... Oj, patrzcie, mi tu sparaliżowało. Niestety misje, na których są jednocześnie dwa potwory, to Remote Joy Lite, czyli właśnie program z pluginem, którego używam, ma problemy, tak samo jak w przypadku Qurupeco, konsola mi się wyłącza. Tak więc myślę, że po prostu będę nagrywać pojedynczo ze stworami. No i widzicie, pogadałem, pogadałem, a tu Rangutora został wykończony. Oczywiście warto tak samo zbierać wszystko. Zresztą dałem do mojej siostry młodszej wczoraj raz zagrać Monster Huntera. To nie dość, że z Great Jagim się biła prawie pół godziny, to jeszcze po zabiciu go w ogóle go nie skerwowała. No to ja się jej pytałem, po co ona go w ogóle zabijała, skoro nie zdobywa żadnych materiałów z niego. No, ale to myślę, że takie osoby się za bardzo nie nadają do takich gier, więc butuję sobie, o. No niestety od dwóch butów nie padnie. No okej. No, zobaczymy, co tu dostaliśmy jeszcze. Coś ciekawego. Fluff Belly, o Belly. W zasadzie przyda się. Okej. No to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. I zapraszam Was na kolejną część serii Monster Hunter. Dzięki, na razie.